Dzień dobry, witam serdecznie na węźle transportowym. Witam w, na słupskim dworcu autobusowym, gdzie od ponad roku Zespół Szkół Informatycznych, a dokładnie Liceum Sztuk Plastycznych imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza prezentuje pracę swoich uczniów, przyszłych artystów. Bardzo się cieszę, że jesteśmy i że możemy tę wystawę otworzyć po raz kolejny, bowiem po roku odświeżyliśmy nieco i w dziesięciu podwójnych sztalugach znajdują się nowe prace uczniów Liceum Sztuk Plastycznych imienia Witkacego w Słupsku. Witam serdecznie gospodarza tego miejsca, Tomasz Orłowski, dyrektor Zarządu Infrastruktury Miejskiej.
Dzień dobry.
Witam serdecznie panią dyrektor, panią dyrektor Monikę Stępnik, dyrektor Z S I i Julitę Rzepkę, nauczycielkę waszą. Moi drodzy, jesteśmy tutaj, żeby pokazać kolejnym kilkudziesięciu tysiącom mieszkańców całego regionu pracę naszych uczniów. Panie dyrektorze.
Tak, cieszę się, że to już drugi raz możemy otworzyć wystawę, możemy rozpocząć ekspozycję tych waszych, waszych prac, bo czymże byłaby sztuka bez, bez odbiorcy, a tutaj o tego odbiorcę i to tak jak pan Daniel powiedział, w dużych liczbach możemy mówić. Tym bardziej, że wkrótce tutaj obok powstanie peron, którym latem turyści będą jeździć do Ustki, także chcąc, nie chcąc, ekspozycja na sztukę będzie bardzo duża, co, co nas cieszy. No i mam nadzieję, że to już pozostanie tradycją, że, że to miejsce, które przyciąga wiele, wiele osób, będzie także widownią, na, na, na której będzie rozgrywać się ta sztuka, którą tworzycie.
To jest jedno z, tak jak wspomniałam, iluś miejsc, w których prezentujemy tę pracę, bo mamy zarówno w szkole galerię P dwadzieścia pięć, taką małą galerię szkolną, ale tam możemy sobie nasze prace lub prace osób zaproszonych prezentować. Korzystamy też z gościnności Słupskiego Ośrodka Kultury czy herbaciarni, ale tu jest trochę inne to medium. Jesteśmy bliżej ludzi, którzy wykonują swoje codzienne czynności, właśnie przemieszczają się, nie wiem, podróżują i trochę być może przez przypadek zerkną na prace, które ich zainteresują, zaciekawią, może zwrócą jakąś szczególną uwagę, a przez to poszerzą ich, ich jakieś doznania estetyczne, a tu pewnie będzie pięknie za chwilę jeszcze na dworcu, więc to się jakoś połączy.
Kim są autorzy tych prac?
No oczywiście to są uczniowie e, klas różnych, e, drugich, trzecich, czwartych, e, z czego bardzo się cieszymy. Oczywiście pierwsze też, e, oni będą mieli swoją wystawę pierwszą, taką większą właściwie, podsumowującą ich działania w Liceum Plastycznym e, w czerwcu, ale to będziemy ich dopiero potem obserwować. Na razie mamy możliwość obserwowania właśnie tych starszych klas. Piątych nie wymieniłam z tego względu, że przygotowują się też do dyplomu i tych zakres prac jest trochę inny.
Ale, ale jak gdyby to nie ulega wątpliwości, że te prace, które dzisiaj tutaj możemy obserwować, no to są właśnie na wysokim poziomie. Są to rysunek i malarstwo oraz prace z aranżacji wnętrz oraz wzornictwa, więc rzeczywiście pokazujące dosyć spory zasięg i możliwości każdego z uczniów.
Marcel Łazarek, y, uczeń klasy czwartej B Liceum Sztuk Plastycznych. Co przedstawia twoja praca?
E, Praca tutaj przedstawiona na dworcu naszym autobusowym właściwie przedstawia po prostu moją koleżankę. Jest to praca z lekcji. Jest to tak zwane studium postaci. No, są to ogólnie, jest to ogólnie praca, na której przedstawiamy, jak wygląda ta postać, cały ten człowiek. Pokazujemy, pokazujemy tutaj jego anatomię, jak się składa. No i w sumie tyle, no jak po prostu jest to postać taka najzwyklejsza, zrobiona ołówkiem, żeby właśnie pokazać, jak ten człowiek wygląda.
Ile trwa przygotowanie takiej pracy?
No, tą pracę ogólnie zrobiłem w, myślę, pięć godzin lekcyjnych, czyli pięć godzin razy czterdzieści pięć, nie? To coś, coś takiego.
Kinga Kreft, klasa czwarta B L S P, studium postaci.
Tak, dokładnie. One były wykonane pod okiem nauczyciela Sergiusza Powałki podczas przygotowań do przeglądu e, makroregionalnego. No, muszę przyznać, że to był akurat dość taki stresowy okres dla każdego z nas, tak mi się wydaje. To był taki okres przygotowań i no, rzeczywiście razem z Marcelem Łazarkiem pracowaliśmy wiele nad tymi postaciami. Mieliśmy naprawdę dużo e, postaci porobionych ołówkiem, e, no i także kombinowaliśmy e, węglem. Także no właśnie to było wszystko pod okiem e, pana Sergiusza. E, oczywiście no, z wszystkimi korektami pracowaliśmy. No myślę, że jestem zadowolona z tej pracy. Nie jest ona do końca dokończona, ale myślę, że to był też tak, taki efekt niedokończenia tej pracy. Także to jest taki zamysł, powiedzmy.
Zabieg artystyczny.
Zabieg artystyczny, dokładnie. Także tak, myślę, że mimo wszystko, że to była praca taka niedokończona, jestem z niej zadowolona.
Ona wcześniej była gdzieś prezentowana?
Nie, bo to jest akurat dość świeża praca. Ona była niedawno wykonywana, powiedziałabym, że około tydzień temu.
Weronika Frelik, klasa czwarta B L S P w Słupsku. Co przedstawia twoja praca?
E, moja praca, no jest to pejzaż i przedstawia no, nieład, który powstał właśnie podczas remontu naszej szkoły. Wykorzystałam właśnie chwilę, kiedy no, te rzeczy znalazły się przed naszą szkołą.
Czyli to jest fotografia tego momentu.
E, nie, na żywo e, malowałam to przed naszą szkołą.
Fotografia, czyli zatrzymanie w-, na, na obrazie tej chwili, która już nie istnieje.
No, można tak powiedzieć, można tak to nazwać. <laughs>
To ta praca powstała podczas zajęć lekcyjnych, podczas lekcji.
Tak. E, podczas pięciu godzin E, początkowo i później już tydzień później ze zdjęcia to było malowane przez kolejne pięć godzin, czyli dziesięć godzin lekcyjnych.
To dużo czasu, żeby stworzyć taką pracę.
No sporo. <laughs> E, raczej e, stawiam na spokój podczas pracy i no, staram się nie myśleć o tym czasie, dlatego pracuję wolniej. <laughs>
Czy wcześniej już gdzieś twoje prace były prezentowane?
E, Były prezentowane w spichlerzu, w herbaciarni e, i chyba tylko tam.
I teraz na dworcu autobusowym.
Tak. <laughs>
To jest y, uczucie przyjemne, to jest duma, to jest radość, że potencjalnie tysiące ludzi zobaczą twoją pracę?
E, tak, właśnie no, czuję ekscytację tym, że inni mogą zobaczyć moją pracę i podpisaną <laughs> też moim nazwiskiem, także tak.
Jak masz na imię?
Agata.
Marcin?
Podobają wam się te prace?
Tak, tak, bardzo ciekawe prace, muszę przyznać.
To dobrze, że na dworcu autobusowym jest trochę sztuki.
Oczywiście, no bo to jest taka przestrzeń, która jest idealna do wystawienia swojej sztuki, bo tu, no wiadomo, dużo osób przychodzi i można sobie łatwo znaleźć grupę odbiorców swoich. Więc no, to jest bardzo dobry pomysł. Szkoła dobrze podeszła do tego tematu i pokazuje pracę uczniów w dobrym miejscu.
Tu jest kilkanaście prac. Masz swoją ulubioną? Jest jakaś, która podoba ci się szczególnie?
Najbardziej chyba mnie urzekły mimo wszystko te rysunki. Ten i tam jeszcze jest jeden taki ołówkiem. To muszę przyznać, że mają bardzo fajny klimacik i mi się spodobały.